Siema, ja jestem GreenSky, a to jest pierwszy film z ANARCHIA.GG na trybie Box PvP. Na serwer wleciały jakieś aktualizacje, także postanowiłem wam nagrać z tego film, żebyście byli po prostu na bieżąco i wiedzieli, co się zmieniło, co teraz jest i jak to wszystko wygląda. Ogólnie miałem zamiar wrzucić inny pierwszy filmik, ale po prostu wrzucę go jako drugi, a ten będzie jako pierwszy, więc mam nadzieję, że wam się taki tryb tutaj Box PvP spodoba i że będziecie oglądać mnie właśnie na Anarchii, jak i moje streamy, które są codziennie wieczorami. Ja wam zacznę tutaj pokazywać pierwsze zmiany, czyli takie chyba... Albo dobra, zacznijmy może od skrzynek, bo jest rzadka skrzynia, która wygląda aktualnie tak. Wcześniej te skrzynie wyglądały troszeczkę gorzej, bo to, co jest w epickiej, było po prostu w anarchicznej, ale no teraz już skoro są anarchiczne rzeczy, a zaraz wam pokażę w sumie co dokładnie, no to te skrzyneczki się zmieniły i postanowiłem, że na materiał w sumie kupię sobie taki klucz do epickiej skrzyni i otworzę zaraz coś. A tak wygląda anarchiczna, no totalny szef ma tylko takie itemy, mi się wydaje. Są tutaj właśnie, jak już widzicie, secik 20 Witchera. No i kilof anarchiczny i miecz. Ja zaraz wam pokażę, o co w tym chodzi wszystkim. A aktualnie kupimy sobie za godziny, czyli za przegrany czas na serwerze. Tutaj. Kupimy sobie epicki klucz. Kupiłem go jeden, ile mam jeszcze, ile mi zostało? Zostało mi 12 godzin. No to dobra, to jeden taki klucz. Dobra, po tej stronie czy po tej? Dobra, po tej w sumie, bo po tej chyba nie otwierałem. Mam nadzieję, że mi dropnie coś dobrego. Fajnie by było jakieś kilo 16, ale dropnie mi... No nie fajny drop. Dobra, nieważne. A więc tak, od czego tutaj można zacząć? Myślę, że jeżeli już wam pokazałem seta, to myślę, że pójdziemy po prostu na sety i zobaczycie, jak się zmieniły, bo aktualnie najlepsze itemy na serwerze to były właśnie smocze i to były szesnastki, czyli no cały smoczy set 16, kilo 16, miecz 16 i elytra. A teraz już jest arcymistrza, wygląda on tak. Jest też hoglina, 18, Endermana, 19, no i Witchera, 20. Mam już kolegów, z którymi gram właśnie na streamach i też dajemy itemy jakieś słabsze innym graczom, którzy właśnie dopiero zaczynają, także fajnie właśnie, bo też możecie z nami pograć, gdzie my już mamy takie seciki. No ja ogólnie, no nie mam najlepszych secików, także jak ktoś ma jakieś lepsze itemy niż ja aktualnie, chętnie przyjmę, naprawdę. No, ale tutaj jeszcze są kolejne villagery, które nie są aktualnie dostępne. Aktualnie odblokowane są 4 poziomy, ze smoczego do 20. I teraz tak, wprowadzone zostały miecze oraz kilofy anarchiczne. To jest anarchiczny kowal, możecie do niego tutaj przyjść i sobie to wymienić za Jeżeli się nie mylę, sklep za zabójstwa, czyli jeżeli zabijacie na serwerze, to możecie sobie wpisać sklep za zabójstwa. Słuchajcie, sklep za zabójstwa. I tutaj mamy ilość zabójstw do wydania, czyli nasze zabicia po prostu na serwerze. Ja aktualnie zabiłem tylko 11 osób, chociaż to były takie bardziej przypadki, gdyż no ja po prostu itemów za dobrych nie miałem na serwerze wcale. I no po prostu jakby się to nie udawało, można powiedzieć, żebym ja gdzieś szedł się klepać, a po prostu tylko kopię. No ale to jest nieważne. Jest tutaj losowa magiczna księga z potężnym zaklęciem, no to to w sumie było, jeżeli się nie mylę, nie wiem, czy coś tu było, czy coś zostało tutaj dodane, chyba nie, 50 zabić, to było normalne. I anarchiczna odłamek, czyli to też było, tak, te dwie rzeczy były, ale są teraz nowe rzeczy. Kilof anarchiczny posiada umiejętność automatycznego ulepszania, czyli jeżeli aktualnie jest najlepszy kilof 20, to on z automatu, jeżeli później będzie na przykład, nie wiem, 25, on będzie od razu automatycznie na levelze 25. Nie będzie trzeba go w ogóle ulepszać, on automatycznie od razu jak go kupicie, będzie najlepszy na serwerze. Więc jeżeli dojdą po prostu nowe villagery i będziecie mieć po prostu kolejne poziomy, ten kilof będzie miał od razu już ten poziom, także to jest właśnie super sprawa, no ale 500 zabójstw, nie? Czyli trzeba trochę pozabijać, no ja aktualnie jestem w tym trochę słaby, szczególnie, że to jest mój pierwszy serwer, na którym gram na innej wersji niż 1.7 czy 1.8 tak naprawdę, dłużej niż 5 minut. No i jest tu też anarchiczny miecz, też za 500 zabójstw, także tutaj już są takie zmiany, że ja wam pokażę w sumie, bo tutaj macie 3 na 3 pajęczyny, ale jak to wygląda, ja wam pokażę to na, jak wyjdę ze strefy po prostu i na potrzeby materiału myślę, że kupię kobłęby, które wykorzystam od razu. Sklep, przydatne itemy. Dobra, kupimy 6, a to i tak za mało. Dobra, w takim razie na szybko sobie dokopiemy, żebym wam mógł pokazać, jak to działa. Taki mieczyk. Żebyście po prostu byli jakby na bieżąco z tym, żebyście nie wyszli ze strefy box PvP, tak? Znaczy ze strefy bezpiecznej na właśnie niebezpieczną, gdzie tutaj już was mogą killować ludzie i się zdziwicie, co się stało, nie? A tu po prostu była aktualizacja na serwerze. Dobra, odlecimy sobie sklep, kupimy. Teraz mi starczy na dużo. Dobra. No i tak, jeżeli się bijecie z typeczkiem, macie taki anarchiczny mieczyk, no to zamiast lewym, jak się bijecie, klikacie sobie prawym. Jak prawym klikniecie, czyli taką gardę jak na innej wersji, no nie? Automatycznie jak klikniecie prawym, robi wam się takie miejsce. O właśnie, typeczek mi uciekł, myślałem, że tutaj wejdzie do mnie. Takie miejsce właśnie wam się robi 3 na 3, 3 na 1, wybaczcie. No i no co, no typa od razu bijecie, bijecie, czy tam jacyś koledzy robią domek. No różne są sposoby, prawda? Do tego, ale czekaj, czy ten ziomeczek się chce bić? No ja nie mam itemów, więc możemy spróbować w sumie. Ale myślę, że raczej mi ucieknie. O, już mi chyba uciekł.
No nie, no ja się dopiero uczę na tej wersji grać, tak? No ale i tak wszyscy uciekają. Także jaka jest kolejna zmiana? Kolejną zmianą jest na pewno GVIP. Ja aktualnie nie mam twórcy na serwerze, także jest to mój pierwszy film i mam nadzieję, że będziecie oglądać moje filmy, przez co uda mi się zdobyć rangę twórcę i wam pokażę, co ma GVIP ogólnie na serwerze, jak będę grał z czasem, bo aktualnie kupiłem sobie SVIP-a, a GVIP z tego co wiem, no nie mogę nawet wam pokazać, co ma aktualnie, chociaż nie wiem, nie, bo tak to, o, pokazuję. WB, EC, Repair All, Repair, 10 itemów na rynek można wystawiać, dostęp do mapy anarchii sezonu pierwszego, otrzymuję 12 też dolarków za zabójstwo, także spoko. No i strefa MIP, VIP i aktualnie, jeżeli tam sety były, nie pamiętam jakie, chyba ósemki, ale nie jestem pewny, no to teraz zamiast ósemek już macie poziom wyżej wszystkiego, nie? Czyli na przykład jeżeli mieliście set 8, to macie teraz set 9 po prostu w GVIP-ie, jeżeli tam miałeś, nie wiem, chyba 5 koksów, to masz teraz chyba 6, coś takiego, tak słyszałem właśnie od kolegów wczoraj na streamie, więc wiem, że o poziom w górę wszystko poszło, nie wiem właśnie jak jest dokładnie z koksami i co tam dokładnie jeszcze było w tym GVIP-ie. Dodatkowo na serwerze Maki też poszedł w górę. Level w górę poszedł, bo aktualnie mieliśmy dodatkowy ranking za zabójstwo i większy drop z generatorów za odłamki. Aktualnie te odłamki są teraz bardzo cenne, bo wam pokażę na rynku, jakie są ceny. No mi się na początku dawało bardzo tanio je kupować, no ale teraz 7 koła 1? Kupuję. 7 koła, dobrze? Dobrze, dobra. Za 7 koła to mogę kupić. Mógłbym kupić więcej nawet takich, no ale nieważne. Rynek. Gdzie tutaj są kolejne odłamki? Właśnie z rana zawsze jakoś tak taniej jest na tym sklepie. Nie wiem dlaczego. 10 koła? No dobra, to też kupię. Co ja będę? Jak jest oferta, no to bierzemy, nie? Klucz do rzadkiej skrzyni to niepotrzebny. Gdzie to są anarchiczne? 90 tysięcy 1. Tutaj 10 koła 1? 7? Co jest? Chyba że znowu poszły w dół. Nie wiem, ale w takim razie ja je kupuję. Jak jest okazja, widzowie, trzeba korzystać. Ja myślałem, że już naprawdę tanio się nigdzie nie da kupić, a tu jednak jeszcze... Dobra, po 10 koła to jest chyba w sumie normalna cena, chociaż niekoniecznie, bo wiem, że są osoby, które wystawiają za dużo, dużo więcej. Naprawdę, są to 10 odłamków w cenie miliona. A no tutaj kaska niby łatwo, niby nie do końca łatwo do zdobycia. Więc jak widzę takie ceny 7, no to ja je kupuję po prostu. No 5 odłamków zawsze coś, później mi się na pewno to przyda do ulepszania kilofów czy innych rzeczy. 15 koła? Mogę to kupić? 15, no to mi się opłaca.
Dobra, i tak właśnie mamy już 8 odłamków. No to nie jest w sumie źle. Nie jest źle, bo wiem, że mogę nawet to drożej sprzedać, a tak przynajmniej mi się wydaje. No dobra, więcej chyba nie będę kupował. No ale chciałem wam pokazać, jak drogie są, ale one chyba dzisiaj coś spadły na rynek. Nie wiem, wczoraj widziałem, że jeden nawet był w okolicach 200 tysięcy. Dosłownie, nie wiem dlaczego, ale teraz na 27 za 550 to nie jest źle. Bo wcześniej ja je kupowałem za 1000 dolarów, kupiłem na przykład sobie dwa czy jeden tam. A teraz no totalnie poszło w górę. No i teraz za te anarchiczne odłamki możecie sobie właśnie dalej ulepszyć dodatkowy ranking, albo drop z generatorów, albo po prostu dodatkowe serca. Tego jeszcze nie było wcześniej, to dopiero doszło teraz przy najbliższej aktualizacji, która była. No i teraz właśnie możecie sobie za odłamki kupić serca. Zamiast 10 normalnie jak macie, możecie sobie kupić 15. Jak zjecie na przykład Gapa czy Koksa, no to macie tych serc dużo, dużo więcej niż 15 czy 20, przez co no jest to strasznie opłacalne, no aczkolwiek ja jestem słaby, biedny, to mnie na coś takiego nie stać, ale bym wam chętnie pokazał, więc jak zostawicie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, że chcecie takich filmów więcej, no to na pewno będę bogaty, bo nawet widzowie mi pomogą, a jak nie, to przynajmniej będę się starał grać jak najczęściej, jak najwięcej, żeby po prostu wam się to wszystko super fajnie oglądało, przez co będę wam mógł wszystko pokazywać na bieżąco, także jeżeli zostawisz łapkę w górę, będzie super. Jeżeli ci się film podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisz komentarz. Podobał mi się ten film i chciałbym więcej filmów z anarchii. Będzie mi bardzo miło i będę nagrywał częściej filmy z tego serwera.